Wydział Nauk o Kulturze Fizycznej i Bezpieczeństwie Akademii Nauk Stosowanych w Nowym Sączu został przekształcony w roku dwa tysiące dwudziestym drugim z istniejącego dotychczas Instytutu Kultury Fizycznej. Siedzibą wydziału jest nowoczesny kompleks dydaktyczno-naukowo-sportowy, w skład którego wchodzą budynek dydaktyczny, a w nim nowoczesne pracownie naukowe między innymi fizykoterapii, masażu i terapii manualnej, anatomii i antropologii, fizjologii z laboratorium hipoksji, biochemii, biomechaniki, odnowy biologicznej, krioterapii, kinezyterapii, hydroterapii, a także nowoczesne obiekty sportowe, czyli pełnowymiarowa hala sportowa z tunelem lekkoatletycznym oraz ścianką wspinaczkową, sala fitness, hala gimnastyczna z siłownią, kryta pływalnia, wielofunkcyjne boiska zewnętrzne, pełnowymiarowe boisko piłkarskie ze sztuczną trawą oraz stadion lekkoatletyczny wraz z zapleczem. Wydział Nauk o Kulturze Fizycznej i Bezpieczeństwie prowadzi jednolite studia magisterskie na kierunku fizjoterapia, studia pierwszego stopnia na kierunkach bezpieczeństwo wewnętrzne i wychowanie fizyczne oraz studia drugiego stopnia na kierunku wychowanie fizyczne. Studia na kierunku fizjoterapia, pięcioletnie studia magisterskie, prowadzą do zdobycia przygotowania zawodowego niezbędnego do samodzielnej pracy z osobami zdrowymi, chorymi i niepełnosprawnymi w zakresie stosowania zabiegów fizjoterapeutycznych w profilaktyce oraz w celach leczniczych. Pozwalają na uzyskanie wiedzy, umiejętności i kompetencji społecznych niezbędnych do udzielania świadczeń zdrowotnych. Studia mają charakter praktyczny. Absolwent jest przygotowany do pracy w podmiotach wykonujących działalność leczniczą i innych podmiotach, w których prowadzona jest fizjoterapia, oraz jest przygotowany do prowadzenia działalności fizjoprofilaktycznej, polegającej na popularyzowaniu zachowań prozdrowotnych. Studenci kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne zdobywają ogólną wiedzę z zakresu zagadnień społecznych i prawnych, tworzących podbudowę dla rozumienia istoty bezpieczeństwa w skali globalnej, państwowej, regionalnej i lokalnej. Nabywają wiedzę i umiejętności z zakresu zasad funkcjonowania instytucji państwa, zadań administracji publicznej oraz problematyki zarządzania w sytuacjach kryzysowych. W toku studiów istnieje możliwość uzyskania dodatkowych uprawnień, między innymi kierownika do spraw bezpieczeństwa imprez masowych, udzielania kwalifikowanej pierwszej pomocy, instruktora sportu w zakresie pływania czy narciarstwa zjazdowego, a także ratownika wodnego. Trzyletnie studia obejmujące dziewięćset sześćdziesiąt godzin praktyk zawodowych służą przygotowaniu do pracy w administracji publicznej z ukierunkowaniem na jednostki organizacyjne służb państwowych odpowiedzialnych za bezpieczeństwo wewnętrzne państwa. Na kierunku wychowanie fizyczne student zdobywa wiedzę i umiejętności z dziedziny nauk medycznych, nauk o zdrowiu i dyscypliny nauki o kulturze fizycznej. Przygotowuje się do pracy dydaktyczno-wychowawczej, promowania zdrowia i aktywności fizycznej w środowisku lokalnym oraz samodzielnego planowania, realizacji i ewaluacji aktywności fizycznej służącej zdrowiu, wypoczynkowi i urodzie. Absolwent jest przygotowany do podjęcia pracy na stanowisku nauczyciela wychowania fizycznego w szkołach, instytucjach oświatowych oraz w instytucjach kultury fizycznej. Ponadto, zgodnie z wybraną grupą zajęć z P specjalizacyjnych posiada dodatkowe kompetencje zawodowe oraz możliwości zatrudnienia jako instruktor zajęć ruchowych, trener U F A C, specjalista z gimnastyki korekcyjnej, ratownik czy jako specjalista prowadzenia procesu odnowy biologicznej. Studia na tym kierunku przewidują uczestnictwo w obozach szkoleniowych letnim i zimowym. Studia na wszystkich kierunkach na Wydziale Nauk o Kulturze Fizycznej i Bezpieczeństwie prowadzone są w specjalistycznych pracowniach i laboratoriach przez wysoko wykwalifikowanych pracowników naukowo-dydaktycznych. Studenci, którzy oczekują na zajęcia, mogą skorzystać ze specjalnie przygotowanej dla nich strefy relaksu, która znajduje się w budynku pływalni. Rozbudowany system kształcenia praktycznego, nieduże grupy ćwiczeniowe, współpraca ze środowiskiem lokalnym sprzyja uzyskaniu przez studentów cennych umiejętności praktycznych zapewniających lepszy start na rynku pracy. W trakcie studiów istnieje możliwość rozwijania swoich pasji zarówno sportowych, jak i naukowych. Na wydziale działają sekcje Akademickiego Związku Sportowego odnoszące sukcesy w wielu dyscyplinach sportu. W ramach działalności kół naukowych studenci mają możliwość uczestnictwa w projektach badawczych, warsztatach i konferencjach dla młodych naukowców. Program Erasmus plus umożliwia studentom mobilność zagraniczną, czyli wyjazdy w celach edukacyjnych. Studenci mogą się ubiegać o wyjazd na studia do uczelni zagranicznej, z którą Akademia Nauk Stosowanych współpracuje w ramach zawartej umowy, a także na praktyki do krajów Unii Europejskiej. Zapraszamy do studiowania na Wydziale Nauk o Kulturze Fizycznej i Bezpieczeństwie.